Ciak! Atakujemy się! Atakujemy! Bo jestem głodny! Głodny jestem! Głodny! Trzy. Nie. Ej! Ziomuś, pomóż! Ej! Nie, pomaga mi! A giń! Szmaciarzu! Dobra, następni. Chodźcie. Nie ukryjesz się przede mną! Ale atakujemy. To nasze terytorium. Dobra. Dalej żyją, to znaczy, że jeszcze nie napadli. Dobrze. Jeśli te małpiszony napadną... Hmm, jeszcze gdzieś będzie jeden gość. Z tego gatunku. Tam mają te jełopy. Tak? Żabochłop. Bababochłop. O. Współczuję ci. Ale nie oczywiście. W końcu cię ukończę. Walcz jak mężczyzna! Dobra, rozwaliliśmy gnoi. Idziemy się upgrade'ować. Do bazy! Do bazy! E? O nie! Myślisz, że sobie poradzisz z dwoma? Chyba nie! Jesteśmy! Osiągnęliśmy nowy poziom mózgu. O, tak szybko? Nie spodziewałem. Naprawdę tego nie spodziewałem.
Jej! A teraz zjemy sobie tego pana. O, bo to możemy nowego gościa dodać do stada. Żujomo. Ale ja idę do domku się upgrade. O, o, przepraszam, przepraszam, przepraszam. <gasps> O nie! Takie? Takie mamy tutaj porachunki? O nie! Nikt nie będzie bił mojego kolesia! Jak śmiesz ty gnoj. Chodź i sobie z niej. Też, też jemy, jemy. Jak se odrodzi życie, to będziemy mogli wrócić do bazy. A sobie jeszcze zje tamtego. Dobra, chodź. Idziemy. Albo nie. Ja chcę zniszczyć. Nie! Nie złożysz jaja. Zapraszam, nie złożysz jaja. Dzień dobry, do widzenia. Wyrąbaliśmy ich. Wyrąbaliśmy kolejne. Dobra. Idźmy. Się upgrade. O, a chyba nie wiem, czy możemy natrafić później. Ale prawdopodobnie później będą giganci. Gigantów ja za przeproszeniem bardzo w cholerę nie lubię. I mianowicie będę próbował je pokonywać, ale nie wiem, ile osób może utracić przez to życie. To znaczy mojego stada. Osób może nie uniknąć śmierci, niestety. Tego nie mogę wam powiedzieć. Cyk, jajko. Dobra. E, mianowicie zróbmy jeszcze tutaj parę ulepszeń i mam nadzieję, że to będzie chyba koniec odcinka, yy, ponieważ nie chcę wam zawracać głowy, bo jest piątek, to jest czas, żeby spędzać dzień z rodziną, jeśli w ogóle jest yy, w domu. Yy, I po to to jest. Yy, dlatego ja tu sobie wezmę teraz skrzydła nietoperza, nietoperzoloty. Hmm. Co mogę o nich powiedzieć? No, są to skrzydła nietoperza. Eee, co jeszcze? Te rogi. Mm, mogę sprzedać swoje rogi, ale nie wiem, czy to mi da... Nie, to mi nie da za dużo.
O, jest. I teraz mogę mieć takie rogi. No. Mm. I chyba to będzie tyle w tym odcinku, ponieważ chyba nie wiem, ile ja już to nagrywam, bo nie liczę. Yy... Przepraszam, jeśli zabolało to w uszy. Yy... Kościozbroja. Wsadam kościozbroję na poślady. Podobno to daje zdrowie. Nie, bo to już mam poziom drugi. Potrzebuję poziomu trzeciego. Mm. Co? Chyba to będzie na tyle. Ja jeszcze poza odcinkiem spróbuję zdobyć następny poziom. I co mi dają te łapy? To są... Nie wiem, czekajcie. Jeszcze sobie zobaczymy parę spraw i będziemy mogli to kończyć. To chyba są te dwułap. Mm. One są to chyba te. Tak, to są.